Cześć! W dzisiejszym filmiku przedstawię Wam to, jak zarządzam swoim czasem, w jaki sposób korzystam ze swojego planera oraz listy to-do. Jeśli jesteście zainteresowani tym tematem, to zachęcam do dalszego oglądania oraz do subskrypcji mojego kanału. Pierwszym etapem pracy z takim planerem jest wpisanie ważnych dat, czyli na początku roku wpisuję wszelkie ważne daty dla mnie, czyli na przykład urodziny członków rodziny albo przyjaciół. I robię to zazwyczaj w styczniu, na początku, kiedy kupię taki planer, ale później w trakcie, kiedy dowiem się powiedzmy o jakichś ważnych datach, nie wiem, na przykład egzaminów, ważnych spotkaniach albo terminów, na przykład kiedy kończy się bilet, to zawsze zapisuję to w planerze, po prostu po to, żeby mieć pogląd, co spotka mnie w danym miesiącu bądź roku. W moim planerze wygląda to tak, czyli mam pogląd całego miesiąca podzielony na dni tygodnia oraz miejsce na cele miesięczne i notatki. Na początku miesiąca sprawdzam, czy zapisałam w planerze wszystkie ważne daty związane z danym miesiącem i ustalam sobie cele miesięczne. Te cele miesięczne to może być na przykład waga, do której dążymy, albo ilość treningów, którą wykonamy, bądź nie wiem, ilość subskrypcji, przeczytanych książek. Cokolwiek jest dla Was ważne, warto sobie ustawiać takie mini cele miesięczne i na przykład mając jeden taki duży cel, na przykład na dany rok, warto rozbić go sobie na przykład na takie terminy miesięczne bądź dwumiesięczne i wtedy każdego miesiąca wykonywać jakieś zadanie, które przybliży Was do osiągnięcia tego dużego celu. I ja tak robię z tymi moimi celami miesięcznymi. I wtedy, jeśli będę miała dobrze rozplanowany miesiąc i będę miała zapisane wszystkie ważne daty oraz będę miała przygotowany na przykład plan zajęć albo grafik w pracy, będę mogła zabrać się na poważnie za planowanie tygodnia. I w moim planerze wygląda to tak, że mam cele na tydzień, wypisane dni tygodnia i lista rzeczy do zrobienia oraz miejsce na notatki. Cele, które ustalam na dany tydzień, to są zazwyczaj takie mniejsze kroki celu, który ustaliłam sobie na miesiąc. Czyli jak widzicie, wszystko rozbijam na mniejsze części, mniejsze elementy, po to, żeby jednak wiedzieć jakąś tam drogę i celowość wykonywania tych mniejszych zadań, dlatego że one przybliżają nas po prostu do osiągnięcia tego większego celu. W liście rzeczy do zrobienia zapisuję rzeczy, które po prostu muszę zrobić tego tygodnia, czyli na przykład, nie wiem, przejście do krawcowej, opłacić bilet, czyli po prostu czynności, które są związane po prostu z tym tygodniem. Tutaj w widoku danego tygodnia, czyli ten od poniedziałku do niedzieli, zapisuję sobie wydarzenia, które będą dla mnie ważne danego dnia, czyli nie wiem, na przykład egzamin albo dentysta, bądź powiedzmy, nie wiem, inna wizyta u lekarza. I bardzo cenię sobie ten planer właśnie za to, że mam jakby widok miesiąca i widok tygodnia, czyli na przykład jeśli chcę zobaczyć cały miesiąc, co mam do zrobienia w całym miesiącu, to mogę to zobaczyć, a jeśli nie chcę czuć się powiedzmy aż tak przytłoczona i chcę zobaczyć tylko jeden tydzień, to również mam taką możliwość. Pomimo tego, że cenię sobie widok miesięczny i tygodniowy, to najbardziej jestem wdzięczna za ten widok jednego dnia. W widoku jednego dnia mamy podział na harmonogram dnia, priorytety, listę rzeczy do zrobienia, aktywność fizyczną, miejsce na notatki oraz cytat na dany dzień. Najbardziej podoba mi się to, że jest miejsce na wyznaczenie priorytetów na dany dzień i rozpisanie harmonogramu. W priorytetach zapisuję 3 rzeczy, które po prostu muszę wykonać danego dnia, czyli są to po prostu jakby czynności najważniejsze. I wtedy jeśli nie wykonam powiedzmy zadań pobocznych, które sobie rozpisałam, to i tak będę z siebie zadowolona, bo wykonałam tę moją wielką trójcę. I wtedy pracę oraz dzień zaczynam zazwyczaj od tych priorytetów, po prostu skupiam się na nich, żeby wykonać to, co sobie zaplanowałam. Bardzo fajna jest również ta opcja timeblockingu, czyli tego harmonogramu dnia, dlatego że jeśli mam dużo zajęć na dany dzień, muszę wykonać dużo zadań, wtedy mogę sobie to wszystko rozpisać godzinowo i mam wtedy pewność, że będę w stanie wykonać po prostu wszystko i nie będzie tutaj miejsca na takie, powiedzmy, nie wiem, siedzenie w miejscu, siedzenie na kanapie i zastanawianie się, co mogłabym teraz zrobić, tylko mam po prostu czarno na białym to, co mam do zrobienia. Tak jak widzieliście, te najważniejsze daty zapisuję w planerze, najczęściej w tym widoku miesięcznym, a później przepisuję to na tygodniowym. Z tym, że są jeszcze zadania, które nie mają określonego czasu, kiedy muszę je wykonać, a dobrze byłoby to zrobić. I tutaj na pomoc przychodzi mi taki notatnik z listą to do. I tutaj mam jakby takie bullet pointy, od których mogę to wszystko wypisać. I w takim notatniku zapisuję sobie zadania, które nie mają określonego czasu, w którym muszę je wykonać, dzięki czemu nadal o nich pamiętam i mogę je po prostu wpisać na przykład danego dnia na listę rzeczy do zrobienia, kiedy akurat okaże się, że mam czas na wykonanie takiego zadania. I w takim notatniku zapisuję takie rzeczy typu powiedzmy, nie wiem, przyszycie guzika albo posegregowanie rzeczy w szafie, zamówienie filtrów, wywołanie zdjęć i tak dalej, czyli rzeczy, które po prostu nie są dla mnie priorytetowe na ten moment. I jest to naprawdę genialny pomysł dla osób, które często odkładają te mniejsze rzeczy na później i koniec końców do nich nie wracają albo przypominają sobie o nich w momencie, kiedy już naprawdę trzeba to zrobić. I akurat z tej listy to do, z tymi rzeczami, można powiedzieć, troszkę mniej ważnymi, korzystam również powiedzmy w takie dni jakby ogarniania życia, które robię sobie raz na parę tygodni, powiedzmy raz na dwa. I jest to dzień, w którym po prostu sprzątam na nowo cały pokój, sprawdzam, czy są ubrania albo rzeczy, które mam po prostu do wywalenia i staram się danego dnia wykonać jak najwięcej czynności z tej listy, dzięki czemu mogę zacząć następny tydzień z Nową energią i troszkę bardziej poukładanym życiem. A taka forma jest zdecydowanie lepsza od jakichś samoprzylepnych karteczek, które koniec końców gubią się i plączą po pokoju. Jeśli macie jakieś ciekawe wskazówki dotyczące organizacji czasu, to zapraszam do skomentowania tego filmiku. Zapraszam również do polubienia go oraz do subskrypcji kanału, co jest najbardziej motywującą rzeczą do nagrywania dalej filmików.